Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater dziewiętnaście, to jest kolejny odcinek z Ori and the Blind Forest. Hej! Tak więc y, zaczynamy tą przepiękną grę, przecudowną grę. Ciekawe, ile w tym odcinku umrę. Jak myślicie? Jeden. Dobra. Max, nie udawaj. Master, nie udawaj. Hops, hops. Ajajaj. Ale mam już patent. Ja już mam patent, co ja mam zrobić. Ja już wiem. Jednak nie wiem. Hops. Biu, biu. Jak myślicie? Ale nie, nie rób save'a, Max. Jak myślicie, ile odcinków zajmie mi ta seria? Bardzo przyjemnie mi się w tą gierkę gra. Bardzo przyjemnie mi się tą serię gra. W tą serię gra, no i umarłem. Tą serię nagrywa, ale po prostu ciekawe się, ile odcinków zajmie, żeby skończyć tą gierkę. Jestem bardzo ciekaw. Oraz chciałbym podziękować Kindze, aka Picka, um, która dała mi tą grę, żebym nagrał serię. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Aj, hops. Jezu, to, to takie stresujące. A, hops. Umrę, umrę, umrę. Nie umarłem, ha. Dam radę, dam radę, dam radę. Au. Nie, ja. A. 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 Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Dałem radę. Jezu. Po co ja tam stanąłem? Toż to było ryzykowne. Mogę tutaj? Nie mogę. Dobra, save. Nie muszę tego nigdy więcej powtarzać. Dziękuję. Niszczu, niszczu. To trzeba zniszczyć. Yy, do góry trzeba chyba, nie? Yy, haj, dobra, punkty mam. Yy, punkty? To, no wiecie, o co mi chodzi. Dobra, pozbieramy. Jakaś dźwignia. Nie wiem, co ona robi. Aha. Po co mi ona? Dobra, to chyba mały problem. A, żeby wejść tam do góry, dobra. Mm, you found a stone. Dobra. No i spadłem. Ale gdzie to jest, bo ja nie wiem. Ale nie mogę trafić, no i cudownie. B, H. Aj, zostaw mnie. Jakaś żaba mnie atakuje znowu.
Te potworki mnie a, straszą czasem. No, wróciłem do punktu wyjścia, ale dobrze, bo tutaj tego nie zabrałem. Yy... Nie. Hops. Dobra, jest cudownie, niczego nie żałuję, jest dobrze. Hops. No i główką musiałem walnąć. Bo czemu nie? Widzieliście, widzieliście bez obrażeń, jakby. I'm proud. Juhu. Hops. Tam do góry będę musiał jakoś się dostać, ale jak to ja nie wiem. Dobra, co to jest? Tu jest to drzewo, które dodało mi skilla tamtego, żebym skakał po tak ścianach. Pamiętam, pamiętam. To było chyba w drugim odcinku akurat. No. Ajajaj. Hops, hops, hops. Hops. Ha. Normalnie asasyn ze mnie. No prawie. Ciekawe, czy twórcy gry specjalnie zrobili, żeby te potworki tak co chwilę się respawniły, żeby dać nam punkty, czy... Au! Czy po prostu to było przypadkiem? Ciekawe. I teraz gdzie? E, dobra, chyba tam pójdę. Dobra. Hmm. <clears throat> E, jak się mapy sprawdzało? Dobra, nieważne. No i te oso osóbki chcą mnie bić. Au! To to pierdzi od kiedy? Dobra, nieważne, przeżyłem. Jeszcze. <clears throat> Jeszcze mnie nie zabili. Hops. Tu są te drzwi. Dobra, ale to później. Poszukam najpierw tego kamienia. Tego, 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 który po, powinniśmy dać. Bo on gdzieś był, ale gdzie? Hollow Grove. Chyba tam. Gin żabko. No i ha. Hops. Udaję.
Hops. Żaby mnie atakują. A ja skakać nie potrafię. Ale przynajmniej do save'a sobie zabrałem. I tego nie mogę oczywiście zniszczyć, bo czemu nie? Hops, hops, no nie. Jeszcze, no. Hops. Dobra, ostatni raz. Spróbuję. Yy, yy. Hops. Hops. Dam radę. Dobra, i co teraz? No, do góry chyba nie dam rady. Czy ja się męczyłem na marne? <clears throat> Ja się chyba serio męczyłem na marne. Ja tam do góry chyba nie dam rady. Chyba jakiś, jakiś nowy skill będę musiał się nauczyć. Jakieś wysokie skakanie lub coś takiego. Dobra. No to ja wracam, no i oczywiście te, to wszystko ożyło. Bo jakby, że inaczej. Gin żabko. Hopsasa, hopsasa, na, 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 na. Dobra. Yy, bam, bam i drzwi otwarte. Otwarte, otwarte. No i idziemy do przodu. Ech, zrobię save'a, bo ja już się boję. Co to jest? Co to jest to pierdzące coś? Coś czuję, że... Yy, to nie będzie na dobre. To nie wyjdzie na dobre, ani trochę. Dobra. Hops. Hops. A! A! O, przeżyłem. A! Mam. O! No nie. Nie poddaję się. Hops, hops. Hops. Yy, damy radę, damy radę, damy radę. A! Mm. A. Ogólnie jak się czujecie? Jak tam dzionek wam mija, jak tam wieczorek? Nie wiem, o której wy tam oglądacie. Więc jak tam wam mija? <clears throat> Czy wszystko u was okej i takie sprawy. Jeżeli kogoś nie... Jak to mnie zabiło? Jeżeli kogoś jeszcze nie ma na moim Twitchu lub na Discordzie, to polecam zajrzeć w opis, tam są wszystkie linki. Zapraszam, bo jest fajnie. Zapraszam z całego serduszka. To jest ten run, to jest ten run.
I zapisane, bo jakby nie będę tego prze... No właśnie. Pewnie zmarnowałem zapis, ale... No bywa, nie? Jezu, jeszcze pod skosem. Jak ja mam to zrobić? Dam radę, dam radę. Nie dam rady. Żartowałem. Hops. No nie. Hops, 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 hops. No nie. Hops, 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 hops. Ta, ha! Dobra. Yy, to jest ten run. Czuję. Czuję to w kościach. <clears throat> No i dobrze czułem. Że słucham? Że to jest do góry nogami? No chyba sobie żartujecie. A, co ja mam tu zrobić? Jak ja mam to zrobić? Zapiszę sobie aż z wrażenia. Aha, no nie. Dobra. <clears throat> Jest dobrze, jest okej. Dobra. Tu do góry nogami. Hops, hops. Dobra. Damy radę. Ale to jest tak... Do... Au, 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 au. Dobra, trzeba przeżyć. Damy radę. Będzie dobrze. I teraz poczekać, aż to pierdnie i skoczyć i na dół i żyjemy. Teraz po drugą stronę. Au. Tam na dole też to jest. Ja wiedziałem, że ta gra jest cudowna, ale nie wiedziałem, że aż tak cudowna. I denerwująca mnie. Nie no, ta gra mnie jeszcze nie denerwuje. Ta gra po prostu pokazuje, jak bardzo jestem słaby w takie gry. Ale i tak ją uwielbiam, i tak niczego nie żałuję. I się bardzo cieszę, że zacząłem robić tą serię. Mam naprawdę nadzieję, że wam się ta seria bardzo podoba. Że spędzać, że tak bardzo dobrze się przy niej bawicie, tak, tak jak ja.
Bo ja powiem szczerze, jedyne co ja miałem wspólnego z tą serią jakby gier, to jest to, wiedziałem, że jak wygląda, że jest przepiękna, że muzykę ma prześliczną, bo tam oglądałem u jednego streamera przez kilka sekund live'a, jak grał w nią. Ja takie, o matko, jak to jest piękne. I tyle, tyle wiem co o Ori. Tyle wiem o tej grze i niczego nie żałuję. Niczego nie żałuję, że jakby to jest cudowne. Jeszcze raz dziękuję, Kinga. I nie tylko Kindze dziękuję, dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają, którzy piszą miłe słówka, którzy po prostu oglądają, są ze mną, czy to na Discordzie, czy na streamach, czy pod odcinkami. Wszystkim wam dziękuję. Jesteście przekochani, jesteście cudowni. Pamiętajcie, nieważne co się dzieje, jesteście cudownymi osobami. Ale tym akcentem kończę już ten odcinek, tak więc uważajcie na siebie, pamiętajcie, że zdrowie psychiczne i fizyczne jest tak samo yy, ważne. Do następnego. Bye!